Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny film, w którym chciałbym powiedzieć o chorobach, o gołębiach, które przechodzą choroby, czy warto leczyć, no i jakie ogólnie jest moje zdanie. Dziś gołębie, <clears throat> jak widać, przyniesione, żeby tak demonstracyjnie, ale to są gołąbki, które zasilą taki nowy gołębnik w Lublinie. Takie są gołębie z rozpłodu, które około siedmioletnie te gołębie, nieraz ten samiec chyba jest z 18 roku na niebieskiej obrączce. No ale za chwileczkę z pomocą operatora postaram się pokazać. No i one tak samo pomogą mi zobrazować to, co chciałem dziś powiedzieć. Gołębie, dziś cebula. Aż mnie wierci w nosie do tej pory, załzawione oczy. Tutaj piórko jakieś wpadło z gołębi. Cebula tutaj w ilości 5 cebulek, no niektóre takie jeszcze kawałki, które jak tam sokowirówkę przechodzi, no to nieraz przerzuci, tak jak nieraz tą cebulę. A tak to cała z miąższem cebula. 5 cebulek tutaj w środku jest. Także <clears throat> dziś gołębie karma z cebulą. Chciałem jeszcze wcześniej powiedzieć, nie wiem, jak dla osób, które zamierzają, może jeszcze nie kupiły, bo zapomniałem ostatnim razem powiedzieć, taki zakwaszacz, jeżeli by chcieli sobie zakupić. To taki sklep jest internetowy dla hodowców. Nie to, że reklamuję, ale tam jest najtaniej. Ja za dwie takie bańki 5-litrowe, znaczy w sumie 10 litrów, 333 zł. Z wysyłką już w domu 333 zł. Za tego dla hodowców taki sklep internetowy, tam parę paczek już się przygotowuje właśnie do tego sezonu lęgowego, który już na razie kury wchodzą w sezon lęgowy. <clears throat> Tam już jest, wczoraj tak samo przyszły paczki. Ja tak lubię kupować przez internet. Dobrze mieć tak samo tą opcję Allegro Smart, także z tą wysyłką. No i raz, że bez kłopotu przychodzi do domu, czy tam do paczkomatu. Można sobie tam podjechać. Teraz paczkomaty są praktycznie w każdym miejscu. Także <clears throat> w paczkomacie zaczeka, nie trzeba się spieszyć. No i o każdej porze można sobie taką paczkę odebrać. Takie worki nawet 25-kilowe wysyłają bez problemu. Tak jak mówię, tą z opcją Allegro Smart jest naprawdę, naprawdę tanio.
A wracając do tematu z gołębiami, z tą zdrowotnością gołębi i leczeniem, jak leczyć, czy warto leczyć, to posiłkuję się taką historią, która tak zobrazuje troszeczkę to, co w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć. To w takim okresie wakacyjnym, nie wiem, to lipiec albo sierpień, tak na przełomie może, zadzwonił do mnie kolega. Mówi: Artur, jadę do weterynarza, gołębie mi chorują. I umówiłem się <clears throat> do weterynarza. Mówi tak 50 km w jedną stronę. Gdzieś tam ktoś tam mu polecił, że ten weterynarz jest bardzo takim dobrym, takim kompetentną osobą. No ale co ty na to? No ja mówię, ja na to, że najlepszym lekarzem w tym przypadku, no to każdy pewnie indywidualnie tego, no ale <clears throat> tak jak mi opowiedział, że młode, tutaj takie oczy zapuchnięte, załzawione, na skrzydłach jakieś takie narosty, takie guzy na skrzydłach. Mówię, weź dwa palce i po temacie, nie tego. No ale mówię, nie moje gołębie, jedź do tego weterynarza, zobaczysz co powie. Pojechał, no i po jakichś tam, nie wiem, 2 godzinach do mnie zadzwonił. Mówi: Artur, <clears throat> pani weterynarz, okazała się, że to pani. Mówi, zobaczyła te gołębie. Mówi do mnie, wie pan co? Znaczy do tego <laughs> kolegi mówi, wie pan co? Nie będę pana naciągała na koszty. Weź pan, pozabijaj te, co są w takim stanie, te gołębie. Będą te później, reszta gołębi będzie zdrowa. Nie wiem, jak on tam postąpił. W każdym bądź razie kolega, nie wiem czy mówiłem, pozdrawiam go. Nie będę mówił kto ani skąd, żeby nie było tam skojarzeń. Także w takich sytuacjach ja uważam, że to była trafna diagnoza. Mało jest takich weterynarzy, którzy tak postępują, bo pewnie gołębie były w takim stanie, gdzie nie nadawały się na leczenie, albo pewnie wszystko się nadaje na leczenie, ale to nie skutkuje niczym. Gołębie Później nawet wyleczone, one już są tak osłabione, z tych gołębi nie ma, w ten sposób nie będzie już żadnego pożytku. Gołąb, jeżeli jest dobrze prowadzony, nie powinny być gołębie chorowane, gołębie nie powinny chorować. Jeżeli gołąb ma takie odpowiednie warunki i wyprowadzona jest dobrze linia, i nieraz zdarzają się takie przypadki, w którym gdzieś w stadzie gołąb choruje przy dobrych takich prowadzeniu i dobrych warunkach, takich warunkach, w którym nie powinien chorować. Jeżeli zachoruje, takiego gołębia trzeba usunąć. Gołąb nie przenosi genetycznie chorób, ale przenosi swój układ immunologiczny. Tak jak zdolność orientacji, tak jak budowę, upierzenie i tak dalej. To jest przenoszenie genetycznie i układ, ta zdolność odporności, czy ten układ immunologiczny gołębia tak samo jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jeżeli wypracujemy taką linię gołębi, no to wtedy będziemy mieli spokój. Bo w każdym przypadku, jeżeli będziemy się wahać i zaczniemy leczyć i tak powiedzmy podleczymy te gołębie i przychodzą takie ciężkie dni, tak jak powiedzmy gołębie wychodzą z rozpłodu, no już są osłabione sam takim powiedzmy tym sezonem lęgowym, później wchodzą od razu w pierzenie i nakłada się jeszcze na to zła pogoda, z automatu gołębie zaczynają chorować. I wtedy jest bardzo ciężko do opanowania, dlatego <clears throat> trzeba bazować swój rozpłód na zdrowych gołębiach, które mają wypracowany swój układ immunologiczny, który nawet przy złych warunkach nie pozwala, raczej gołębie się wybraniają tym, że nie chorują. To moim zdaniem <clears throat> jest ważną rzeczą, gdzie te gołębie, jak są taką dobra linia wypracowana, dobrze prowadzone, nigdy nie chorują. Jak mówiłem, nawet przy złych warunkach nie zachorują te gołębie. Dlatego uważam, że przy takich gołębiach, które są kiepskie, powinny być po prostu usuwane. I robić to tak jakbyśmy w naturze, natura sama sobie rodzi właśnie z osobnikami takimi i przy gołębiach pocztowych też ci hodowcy mają załatwioną sprawę, że gołębie kosz, bo w sumie to taki lekarz jest u gołębi pocztowych, chory gołąb nie doleci do domu. Tylko zdrowe gołębie dolatują, reszta to tak jak to takie tak zwane sito. Nieraz się zdarzy, że dobre gołębie też i zdrowe i dobre gołębie zginą, ale w większości przypadków to właśnie to takie, to jest kosz tego to jest po prostu takie sito, które się przesiewa. Te gorsze, te ze słabym zdrowiem i w dużo przypadkach, jak nieraz starałem się, nieraz wpadł tutaj do mnie gołąb taki pocztowy i dzwoniłem i pan mi mówi, a bo straciłem tam 40 albo ileś tych gołębi. To o czymś to świadczy? Te gołębie, jeżeli tego, no ja gołębie pocztowe unikam jak ognia w momencie tych lotów takich cięższych, jak widzę, jak się pojawiają, to zamykam te klapy, żeby czasem coś mi tam nie wskoczyło. Gołębi też raczej staram się nie wypuszczać zaraz po niedzieli, bo w tych dniach się pojawiają gołębie, no i staram się je odłowić i dzwonię niby do tych hodowców, ale tych gołębi nie wolno wpuszczać do gołębnika. <clears throat> A teraz jeżeli się ktoś by decydował na leczenie gołębi, no to przede wszystkim musi być dobra diagnoza. Często też ludzie są takie teraz takie kombajny, gdzie nieraz jak nie jesteśmy pewni, to lepiej właśnie zastosować taki kombajn, który ma powiedzmy takich substancji czynnych 4, 5 i no i jednorazowo, bo tak jak to takie oczywiste, jak nie trafimy w pierwszą razem w chorobę, co mu dolega, no to już drugi raz to już może być dla tego gołębia zabójczy. Także nieraz jest dobrze przeleczyć, jeżeli ktoś by się decydował na leczenie, to takim kombajnem właśnie 4 w jednym albo 5 w jednym i wtedy te gołębie są wyleczone i jakoś tam Poza tym no szybko, tam musi być diagnoza, leczenie szybkie. Gołębi nie powinno się zostawiać w gołębnikach chorych. Powinno się od razu separować. I gołąbiak albo gołębie jak są leczone i powiedzmy tak no przykładowo są leczone 5 do 10 dni, czy tam 7 dni, to okres tej odbudowy tego gołębia powinien trwać 2 razy dłużej. Zasiedlenie tej kultury bakterii, to znaczy probiotykiem, później witamina K, która działa taka, witaminy z grupy K, takim detoks dla tych gołębi, odtrutka, tak żeby te gołębie, no jednak ten antybiotyk to tak działa. No i później wszystkie witaminy z grupy, jakieś tam witaminy z grupy B, B-kompleks, żeby te gołębie odbudować. Ale najważniejszą po takiej terapii antybiotykowej, często właśnie hodowcy tego nie robią, to właśnie podanie probiotyku. Ja bardzo często podaję probiotyk gołębiom, które później nawet jest zasiedlenie w całym gołębniku, ten probiotyk, bo gołębie wydalają i razem z kałem zasiedlają właśnie te bakterie probiotyczne w gołębniku. Także <clears throat> akurat ja tutaj przy małych dzieciach, one cały czas przynoszą coś z przedszkola i takie saszetki używam, żeby się po prostu nie przeterminowały, no to używam właśnie tego probiotyku, gołębiom daję do picia, no i później te gołębie, no to tak z automatu przy wydalaniu to zasiedlają tak samo te kultury bakterii, te probiotyczne w gołębniku. Także moje zdanie jest takie, że gołąb, jeżeli jest, tak na podsumowanie, dobrze prowadzony, nie powinien chorować. Jeżeli choruje, decydujemy się na leczenie, trzeba zrobić leczenie takie odpowiednie i później ta faza odbudowy. No i teraz to są też takie środki przeciwgrzybicze, bo przeważnie zawsze się potem pojawiają grzyby. Takim środkiem teraz są, nie wiem, antyfungi, są takie środki dostępne, żeby na grzyba dla gołębi, bo po antybiotyku bardzo często właśnie pojawia się takie problemy z grzybem. Także teraz będzie taka pauza. Poprosimy operatora, żeby przyszedł tutaj, pomóż mi zademonstrować, tak, pokazać te gołąbki. Pokażę je tak z bliska, głowę, przełyk, jak te gołąbki wyglądają. Także pauza i za chwileczkę pokażę.
No i teraz pokażę właśnie te gołąbki po kolei. Tutaj mamy jedną taką samiczkę. Ona jest z 2016 roku. Taka lalunia na takim wachlarzowym, taki ogon jak wachlarz. 16 roku samiczka, tak jak widać, gołąb ładnie pierzy. One teraz były na tej posypce białej, no to troszeczkę mają takie, no nie ma możliwości ich wykąpać, ale ogólnie fajne gołąbki, leciutka, fajna samica. Tak widać, <clears throat> tak jak nie wiem, czy można zobaczyć, nosówki białe, takie śnieżno-białe, suche. To nawet jakby ktoś chciał kupować na gołębie, to takie mają być. Oczko błyszczące i przełyk. Nie wiem, czy można tak zobaczyć. Na tyle, ile da rady, to przełyk głęboki, bez śluzu. To takie gołąbki. Nie wiem, czy tak widać. Ciężko, może za ciemno jest. Gołąbek na takim skrzydełku. Ładne takie skrzydełko. One takie typowo typu sportowego. Taka. Ona, <clears throat> z tych gołębi nigdy nic nie zginęło. Takie typowe bombki. To są gołąbki takie. Ona taka laleczka jest. 2016 rok. Także już no, trochę tych lat ma ta samica, ale fajnie już jajka kładzie. No nic z nią nie tylko, no taka króciutka. Teraz pokażę samca. One są dla takiego kolegi z Lublina, takiego Roberta. On zakłada, to jest powiedzmy na początek gołębnika. A pierwsze gołębie w gołębniku będą właśnie takie. No i tutaj samiec, śliczny samiec. No to taka petarda jest. Skrzydło tak samo, tu mi jakoś piórko się... Ole. No to jest taki typowo. No i to jest taki gołębi orlika polskiego. On ma już taką inną głowę, krótki dziób, białe oczko, ale widać, że takie wybicie na głowie i skrzydełko pełne, tylko z niego zawsze super lotniki wychodziły. I on jest z 2018 roku. Ale to <clears throat> gołąbki naprawdę fajne. Także ten kolega powinien być z nich zadowolony. Takie petardy.
Szerokie, takie ładne, szerokie pióro w ogonie i ogon taki, fez ogon. O, tak widać, och, jest z niego w nim życie. I gołąb tak powinien wyglądać. One wychodzą w tej diety, znaczy kuracji owsem. Gołębie <clears throat> tak powinny wyglądać. Gołębie, jak ja uważam i też robię taką selekcję, że każdego gołębia łapię po tym, powiedzmy, teraz już <clears throat> po tym kuracji owsem. Patrzę, jak on wygląda. Jeżeli któryś nie domaga, to go eliminuję. Ten gołąb nie idzie do rozpłodu. <clears throat> Taki gołąb. Któryś nie domaga, a te gołębie były cały miesiąc na owsie. Takie pełne skrzydło. Rewelacyjny gołąb. To jest dla takiego kolegi z Lublina. Także będzie miał na początek takie gołąbki, ale widać taki szeroki na piersi fajny gołąbek. Fajny. To się tak ładnie nawet nie nazywa, ale ta samiczka tak samo lalunia na białym oku. Fajne te gołąbki z tej strony. Nie wiem, czy takie widać bardziej. Ale jakby tu się pokazał ładnie, to on taki piersisty, taki wzorcowy gołąb orlika polskiego. Taki na szerokiej piersi, króciutki na nóżkach, fajny gołąbek. Mamy już takie z tej strony takim innym typie. To jest jedna samica. Ona już jest z takim innym skrzydełkiem. Zaraz ją pokażę. Taka inna samica. Ona też pójdzie tam właśnie do kolegi. Ona jest pięcioletni gołąb, ale ma już inny układ skrzydła. Inny ten gołąbek jest. No i na dłuższym dziubie inny układ głowy. No i oczko też białe, no ale to już jest inny gołąb. Takie, no ale wszystkie gołąbki fajne, leciutkie, fajne. No i te gołębie, tak jak mówiłem, no wychodzą tej kuracji owsem i leciutkie, fajne. No i nic im nie jest. Huczy tam jak w gołębniku, jak w ulu. Na tej posypce są tak troszeczkę są przybrudzone. Akurat je też jak sprzątałem, to przymoczyło je, bo akurat te gołębie wypuściłem. Dziś tak samo też przerzuciłem kilka gołębi. Szczęścia miała taka samica, taka krawatka młoda, bo akurat Bił jastrząb, samica jastrzębia. Mam takiego burego samca. Samica jastrzębia biła, on jest z 16 roku, ale biła pod wiatr i to tego gołębia uratowało. Także każde wypuszczenie gołębi no, jest, obfituje atakiem jastrzębia. On ma trochę gorszy ten okiem, a poza tym, po tym jak tego, no to niewykąpane, taki bury samiec. Niewykąpane, pomoczyło je i wyschły w gołębniku na taki samiec jest. Po tym gołębiu on ma potężny zmysł orientacji. Na śniegu się odnajdują te gołębie bardzo, bardzo fajnie i nieraz z tych gołębi też nigdy nic nie zginęło i <clears throat> nieraz były takie sytuacje, gdzie praktycznie drzewa łamało, a te gołębie szły brzuchami po ziemi, ale szły <clears throat> wracały do domu. Także takie gołąbki temu koledze akurat mam teraz jednemu koledze, obydwoje <laughs> Roberci i obydwoje mam wysłać, jeden z Zamościa, drugi z Lublina. To są gołębie akurat dla pana Roberta z Lublina. Mam przygotować też na takie dodatkowe gołębie dla takiego kolegi Roberta z Zamościa. Także <clears throat> taka zbieżność imion w jednym momencie. No i jutro może postaram się zrobić film dla takiego pana, też mam zaposiłkować do Torunia. Także będą jeszcze, może jutro będzie filmik. Jak będzie chwilka czasu, to pokażę właśnie takie gołąbki, no i pokażę tak samo, jak one wyglądają. I jak będzie fajna pogoda, to postaram się puścić tak parę gołębi, te z młodziaków, te co zostały, żeby pokazać, jak one idą do góry. Fajnie się te gołębie odbijają do góry i opuszczają śnieg, niby wszędzie jest, 2 miesiące gołębie nie latały, tylko jest problem, że no nie ma, każde wypuszczenie to jest atak jastrzębia. Nieraz nieudany, na całe szczęście, ale każdorazowo jest tak samo. Kiedyś gołębie też się podbiły z tych gołębi rozpłodowych, no i uderzył znów samiec. Akurat miałem taką tyczkę z workiem na końcu, no i to uratowało, zacząłem machać i pistoletu nie miałem, ale odgoniłem, uratowałem samicę taką z kolorowych. Byłoby bardzo żal tego gołębia, jakby go złapał jastrząb. Także takie gołąbki Jak zwykle zapraszam do komentowania, do lajkowania i zapraszam na kolejne filmy i do zobaczenia. Pozdrawiam.